I love you.
O, ja i ty to jeszcze nowość. To płonie mocno i czuję się, jakbym spłonął. Kiedy ujrzałem cię, serio daję słowo. Jestem w Rzymie, ale tęsknię za Łodzią. Jestem w Rzymie, ale tęsknię za tobą. Idę znaną drogą i gubię w twoich oczach się, ja nie robot. Wysyłam pocztówkę z podróży, jak zachować trzeźwy umysł z tobą, jakbym się odurzył. Chciałem dać znać, jak zdążę się zadłużyć. To już, to już, o. To zaczęło się od nowa, mogłaś chociaż dać mi się przygotować. O, okoliczności ubieram słowa, ale dalej kurwa nie wiem, jak powiedzieć kocham. Wiesz, czuję się jakoś wyjątkowo. W mojej ciemności to ty jesteś zorzą. Wszystko się zmienia wciąż jak słowo, ale w mojej przyszłości to ty jesteś obok. Mówią mi, że to niezdrowo, to nigdy nie było mocną stroną. Mówią mi, że to za szybko. Szybkość zawsze była. Kasowałem The Smiths, ja to chyba wyprosiłem. Jak to w ogóle możliwe, nie chcę wiedzieć jak coś, jak coś, ho. Czułem w życiu wiele rzeczy, ale nie to. Wróć, kiedy tak czułem się, to wysyłali mnie na detoks. Na detoks. Serce z kamienia śmieszy nieco. Ten kamień nagrzał się jak jakiś pierdolony beton. Żeby się temu nie podać, podjąłem jakieś ze trzydzieści prób. Ale jest sierpień, ja przyniosę ci trzydzieści róż. Wysyłam pocztówkę z podróży, jak zachować trzeźwy umysł znowu, jakbym się odurzył. Chciałem dać znać, jak zdążę się zadłużyć. To już, to już, o. To zaczęło się od nowa, mogłaś chociaż dać mi się przygotować. O, okoliczności ubieram słowa, ale dalej kurwa nie wiem, jak powiedzieć kocham.